Cześć! Dzisiaj test naprawdę bardzo wymagający, ale bynajmniej nie dla nas, ponieważ na naszym kanale dużo pojawiało się testów samochodów marki B Y D, która jeżeli chodzi o chińską motoryzację bardzo wysoko zawiesiła poprzeczkę. Dzisiaj mamy test również chińskiego samochodu i jego nazwa również zaczyna się na B, ale nie jest to B Y D. Przed Wami BAIC Beijing pięć.
Słuchajcie, i tak w porównaniu do B Y D, bo to jest nasz odnośnik do dzisiejszego testu, tutaj mamy zupełnie inny design. B Y D jest bardziej klasyczny, bardziej przypomina nawet te niemieckie marki. Tutaj jest trochę odważniej. Jeżeli chodzi o lampy, to one są w takim wyciągniętym kształcie, w pełni LEDowe. Tutaj mamy taki motyw, nie wiem, to są rąby, czy ta figura to jest rąb? To jest rąb. I dalej są rąby tutaj. Więc auto prezentuje się z przodu całkiem nieźle, światła przeciwmgłowe, brak wlotów powietrza, no ale tutaj ich nie musi być, bo słuchajcie, w tym modelu mamy silnik jeden pięć turbo, sto siedemdziesiąt siedem koni i siedmiostopniowy automat, więc to jest taki produkt typowo na rynek europejski. Słuchajcie, muszę otworzyć maskę, żeby wam pokazać silnik i normalnie ten wichajster jest tutaj, ale w B Y D to rękę trzeba wsadzić naprawdę głęboko. A A, to nie jest B Y D.
To nawet nie jest B Y D.
BAIC, BAIC, dalej Chiny, BAIC. Dobra, idziemy pod maskę, bo jedna ciekawa rzecz. W Europie bardzo dużo silników w tej... I dalej k***a, jakiś ząg, tego nie można otworzyć. Czekaj, nie no, muszę sobie z tym poradzić. Może to się nie otwiera, jak w Tesli.
Two hours later.
Słuchajcie, i ten y, przycisk, tę y, klamrę trzeba pociągnąć naprawdę mocno, żeby maska się otworzyła. Niestety jest patyk wstydu, więc nie ma siłowników, ale no słuchajcie, to nie jest najdroższy samochód, bo cena takiego modelu w tym wyposażeniu to jest około stu trzydziestu tysięcy złotych. A dlaczego pokazuję silnik? Bo warte docenienia jest to, że w tym modelu mamy, słuchajcie, cztery cylindry. To jest naprawdę bardzo fajnie i często, jeżeli chodzi o ten segment takich małych miejskich S U V-ów, zdarzają się trzy cylindry, więc doceniamy chińskie cztery cylindry.
Uwaga, uwaga, przerwa na autoreklamę. Pamiętajcie o tym, żeby zostawić subskrypcję na naszym kanale, ponieważ ogarniamy dla Was takie samochody i będzie ich jeszcze więcej. Mamy już zaplanowane kilka testów nie tylko chińskich samochodów, ale również. Także zostawcie suba, żeby tego nie przegapić, bo odcinki są tutaj regularnie, będzie ich coraz więcej i będzie tylko fajniej. Także zostaw suba, będzie gituwa.
Słuchajcie, dalej jeżeli chodzi o design, to tak, mamy takie ciekawe felgi, one są w takim ciemnym, szarym kolorze, fajnie to wygląda. Lusterka mniej mi się podobają, ale jest kamera, to oznacza, że pewnie są kamery trzysta sześćdziesiąt i już szukam kluczy, żeby wam pokazać klameczki. One się tak fajnie wysuwają, są zupełnie inne niż w B Y D. Jest ok, ciekawe jak to się wysuwa przy takich naprawdę mocnych mrozach, ale tego nie sprawdzimy, bo takich mrozów już, słuchajcie, nie ma.
Z tyłu również jest taka klameczka. No i przechodzimy na tył samochodu, bo tam jest naprawdę bardzo ciekawie. I z tyłu, słuchajcie, mamy taką listwę świetlną, że tak powiem, i napis Beijing, bo Maciek mnie tutaj doszkolił i B A I C to jest cała grupa Automotive, a Beijing pięć to jest właśnie ten model. Z tyłu listwa dalej z motywami rombów, są piękne światła i otwieramy bagażnik. Bagażnik, słuchajcie, jest elektryczny. Jeżeli chodzi o bagażnik, no to jest spoko, tak na oko oceniam, że około pięćset litrów. Wiesz, Maciek, ile jest?
trzysta pięćdziesiąt.
trzysta pięćdziesiąt, słuchajcie, w nowym Renault Clio, znaczy w czwórce, to już nie jest nowe, bo parę lat temu było, jest czterysta litrów, a tutaj mamy trzysta coś, więc...
Że coś przyszwindlowali, w sensie, że Volkswagen by zrobił z tego pięćset.
A Skoda tysiąc siedemset. No dobra, więc niby trzysta pięćdziesiąt, ale rzeczywiście można coś tutaj załadować. Są takie uchwyty na torebki, jest wyjście, wyjście do ładowania czegoś tam, jest roletka. Fajnie, że jest równo. Jak to działa? A, tak to działa. No dobra, trochę inaczej niż w niemieckich samochodach. Jest przycisk i jeszcze jedna fajna rzecz, bo takich spoilerów jak ma B A I C z silnikiem jeden pięć, to nie mają, słuchajcie, nawet hot hatche. Zobaczcie, jak to wygląda. To jest po prostu Need for Speed z targówka. Naprawdę, naprawdę jest super i sportowo. Szkoda, że nie ma jakiejś takiej wersji trzy zero, nie? Albo pięć zero. Idziemy do środka, słuchajcie. Teraz Maciek wam trochę opowie o tym, co mamy w środku, bo też jest fajnie.
Słuchajcie, żeby pokazać Wam środek, oczywiście trzeba się do niego dostać. W tym momencie samochód jest zamknięty, ponieważ te klamki są zlicowane i nawet jak ja ją sobie wyciągnę ręcznie, to nic się nie dzieje. Ale Beijing pięć ma taką opcję, że kiedy ja mam kluczyk w ręce i podejdę do niego, to on powinien się sam otworzyć. Tada, proszę, sam się otwiera, klamka się wysuwa, ja sobie za nią ciągnę. Ta klamka, szczerze mówiąc, bo jeżdżę tym samochodem już od paru dni, ona nie jest najwygodniejsza. Być może to jest kwestia przyzwyczajenia się, ale nie ma co ukrywać, że klasyczna klameczka, która wystaje, którą można pociągnąć w sumie w dowolną stronę, bo te można ciągnąć praktycznie tylko w jednym kierunku. Zwykła klamka będzie bardziej wygodna, ale dobra, o tym już, o tym już wystarczy. Siadamy w środku, no i słuchajcie, tutaj dzieje się naprawdę dużo. Na drzwiach wita nas oświetlenie ambiente, które dodatkowo podkreśla taka dziwna faktura takich jakby, nie wiem, wystających trójkątów, czy coś w tym stylu. No i powiem wam tak.
To są romby, ustaliliśmy.
A, to są romby? Okej. No dobra, no to w takim razie rombów. Ja się po prostu widocznie nie znam na geometrii. Tak czy siak, jeżeli chodzi o to podświetlenie, go w środku jest więcej, to zaraz zobaczycie. To jest kwestia gustu, niektórzy lubią, niektórzy nie lubią, to oczywiście można wyłączyć. Natomiast te romby, jak mi podpowiada Grzesiek, no to powiedzmy można było zrobić lepiej. W ogóle widzę, że teraz nam zgasło, ale dobra, wszystko jedno. Jest oczywiście tutaj też żółte przeszycie, które mi się osobiście bardzo y, podoba i ono wygląda naprawdę bardzo sympatycznie. Dodatkowo przyciski Do sterowania lusterkami bocznymi oraz szybami. One są takie jakby metalowe czy chromowane, no nie wiem, ale naprawdę wyglądają bardzo ładnie i tak samo bardzo ładnie chodzą. Klameczka to ekspert od klameczek musi się wypowiedzieć, bo ja nie mam uprawnień, żeby opowiadać o takich ważnych aspektach samochodu.
Słuchajcie, słuchajcie, siadam do środka. Jeżeli chodzi o klameczkę, to jest fajna, jest chyba plastikowa, ale jest... Dlaczego to się nie zamyka? Działa super, już się zamyka, ale jest w ładnym kształcie, tak jak Maciek powiedział, fajne są też te przyciski. Przyciski do otwierania szyb są z... No, to jest klasa premium. Dalej, jeżeli chodzi o sam samochód, to bardzo ciekawe są fotele. One <laughs> wyglądają nie jak z bajka, tylko z Boeinga. Fotele są naprawdę bardzo fajnie. Dalej jest kontynuacja tego takiego żółtego, neonowego przeszycia. To nie jest raczej skóra, tak na oko wydaje mi się, że to jest ekoskóra, ale są naprawdę bardzo fajne, fajn, fajnie wyprofilowane. Porównując do ostatniego, do ostatnich naszych wrażeń, to nie jest tak jak w Cuprze, ale skąd ma być? Nie ma takiego mocnego trzymania bocznego, no ale to jest miejskie auto. I słuchajcie, po raz kolejny zaskoczenie, chińskie samochody są bardzo dobrze wyposażone. Tutaj ten fotel jest w prądzie i to jest naprawdę, naprawdę super. Słuchajcie, dalej jeżeli chodzi o konsolę centralną, o samym systemie multimedialnym więcej opowie wam Maciek, bo on sporo tym samochodem jeździł. Konsola jest bardzo fajna, ona mi się kojarzy z takim trochę, nie wiem, samolotem. Dalej mamy nawiewy do klimatyzacji, też spoko. Wyjście U S B i chciałbym powiedzieć C, ale jest A. No nie narzekamy, trzeba, było, trzeba sobie ewentualnie inny kabelek kupić, teraz wszyscy dają C na C. Mamy taki, nie wiem, schowek, taką półeczkę, drugą półeczkę tutaj z ładowaniem do telefonu, dwa cup, cup holdery, piano black, czy już standard, nie narzekamy, to jest właściwie w każdym samochodzie. Co jest ciekawe, że w tym modelu jest sporo nawiązań do Tesli. Po pierwsze światła awaryjne, które są tutaj. Po drugie, te dwa takie joysticki, że tak powiem, które są na kierownicy, to jest żywcem wyjęte z Tesli. To jest chyba w sumie spoko. Przejedziemy się, to powiem wam, jak to wygląda, jak to się obsługuje. Bardzo podoba mi się kierownica. To jest taki fajny, fa-, fajny, fajny wieniec kierownicy, fajne rozwiązanie. Przyciski tutaj są plastikowe. Trochę odstają od tego, co jest na, do obsługi szyb i lusterek. No ale słuchajcie, co, co z tym zrobić? No chyba nic nie zrobimy z tym, nie?
No chyba nie możemy.
No nie, dobra. No i teraz y, przychodzi do Was Maciek z informacją o systemie multimedialnym i o tym, co jest tutaj w środku. Słuchajcie, ale zanim Maciek, to jeszcze tak. Tutaj jest schowek, który się fajnie otwiera, bo jest bez żadnych blokad i on jest naprawdę pojemny. Tutaj można sporo rzeczy wrzucić i ten schowek, słuchajcie, jest y, podgrzewany i wentylowany, tak? Znaczy, że można go chłodzić i ogrzewać.
Tak, tak.
Więc to jest super. Naprawdę, naprawdę fajne rozwiązanie.
Kanapki możesz sobie schować.
No możecie schować sobie kanapki, półlitrową butelkę wody albo coś innego. Naprawdę sporo rzeczy tutaj można schować.
Półlitrową butelkę wody albo innego płynu.
Tak, takiego typowo, typowo polskiego. Teraz tak, i teraz chcę tutaj wszędzie polskie flagi.
Taki, który chciałbyś schłodzić.
Nope. Dobra, dobra, idziemy, słuchajcie, jeszcze do tyłu, zanim oddam fotel Maćkowi. Maciek mi zwrócił uwagę, że wam o jednej rzeczy opowiedzieć i wspomnieć. Tutaj, jeżeli chodzi o te takie żółte neonowe wstawki, one są wszędzie, ale nie ma tych wstawek na zewnątrz samochodu. No i to jest prawda i dalej to oświetlenie ambientowe, które jest bardzo fajne tutaj, nie można ustawić w takim żółtym kolorze. Maciek mówi, że nie można.
Można.
A można, czyli nie jest tak źle. Słuchajcie, ja po prostu pracowałem osiem lat w Renault i mnie nic nie dziwi. Ja widziałem tam takie rzeczy, że to, że tutaj jest żółte, a tu nie jest żółte, to słuchajcie, naprawdę nie jest problem pierwszego świata, Maciek.
Słuchajcie, ja się muszę z Grześkiem nie zgodzić i w tym momencie przerzucam to ambientowe światło na żółty kolor, więc czy ono jest żółte? Halo? Stary, zobacz, że tutaj świeci się na żółte, na drugich drzwiach, spójrz tam, na drugich drzwiach jest żółte, ale na drzwiach kierowcy zostało magentowe. Ej, ja nie wiem, czy ja popsułem ten samochód. Poczekaj, może zrobimy tak. Reset. Re...
Zamknąłeś furę z kluczami w środku?
No nie, chciałem zamknąć drzwi i jest dobrze, mamy to, słuchajcie, dobrze, udało nam się. Więc wracając do tematu. Chodzi mi o to, że kiedy ustawimy sobie oświetlenie ambienty na żółte, to rzeczywiście wszystko się spina. Ale ja na przykład chcę mieć granatowy kolor i znowu się zrobiło dokładnie to samo, czyli tu się zmieniło na granatowy, tutaj się nie zmieniło. Ale chodzi mi o to, że ten żółty neonowy czy nawiązuje do tej nitki. Okej, to jest spoko. Ta żółta nitka na drzwiach, czy żółta nitka na fotelach, ona mi się naprawdę podoba i to propsuje, ale ona nie jest, ta, ta żółta nitka nie jest tak blisko tego oświetlenia ambientowego, jak to. Tutaj patrzysz mniej więcej na ten wywietrznik cały czas. Poza tym, że w ogóle on ma jakiś dziwny kształt, jakąś taką ni to kratka, ni to jakieś takie wyżłobienia, nie wiem o co chodzi. No ale powiedzmy, że to jest kwestia gustu, a więc kwestia indywidualna. No to po prostu patrzysz cały czas w tę stronę i jak masz dwa różne kolory, to się jakoś dla mnie gryzie. Ale zanim ruszymy w drogę i opowiemy wam wszystko o właściwościach jezdnych i o tym infotainmencie, to słuchajcie, miejsce na kanapie i naprawdę to jest dosyć duży samochód, no nie? To jest samochód, który porównywalnie, jeżeli chodzi o rozmiary, można zestawić z Toyotą rav cztery czy z Volkswagenem Tiguanem, więc to naprawdę nie są małe samochody. To, co mi się bardzo podoba, to że na fotelu zarówno lewym, jak i prawym z przodu, tutaj od tyłu jest napisane Beijing, na takiej metalowej, chyba to jest metalowe, to ekspert dotyku Grzesiek by lepiej powiedział, ale jest napisane Beijing i to wygląda naprawdę bardzo fajnie. Oczywiście jest tutaj nawiew, jest tutaj gniazdo U S B z jakąś taką zaślepką, nie wiadomo w ogóle po co, bo ja nawet nie mogę tego otworzyć. Ej, nie mogę otworzyć tego.
Eight hours later.
U S B A. Także old school. Ta skórka, która tutaj jest, jest dokładnie taka sama jak na fotelach i ona jest dosyć przyjemna. No i jest oczywiście podłokietnik. Podłokietnik jest bez przebicia do tyłu, więc to jest delikatny minus, no ale oczywiście to oparcie się chowa. To, co mi się również podoba, To są zagłówki na tej kanapie. One są zintegrowane. Ich nie można, słuchajcie, ruszyć, to znaczy tych skrajnych nie można ruszyć, bo ten wydaje mi się, że można podnieść delikatnie, natomiast one są po prostu w ciekawym kształcie. No i jest również tutaj ta żółta nić, więc naprawdę z tyłu jest sympatycznie, tym bardziej, że podłoga jest płaska, no napęd mamy tylko na przód, więc jest naprawdę nieźle. Słuchajcie, jeszcze dwa słowa w temacie wykończenia. Pierwsza rzecz to jest kierka. Kierka oczywiście jest ważna, kierka jest bardzo ważna i moje pierwsze odczucia co do niej były naprawdę słabe, ponieważ ona jest mega twarda, jest naprawdę <laughs> strasznie twarda, a do tego ona jest z takiego materiału, który bardziej przypomina jakiś taki twardy, może, może nie twardy, ale właśnie miękki plastik. Mianowicie gdyby to była po prostu gumowa kierownica, natomiast ona jest obszyta jakąś taką skórą. Chodzi jedynie o to, że ona jest dosyć twarda. Natomiast jak sobie pojeździłem troszeczkę tym samochodem, to zwróciłem uwagę na to, że ona doskonale leży w dłoni, przynajmniej w mojej. Jest po prostu mega fajnie wyprofilowana, nie jest za gruba, nie jest za cienka, ma tutaj trochę takie perforowanie, ale y, także jakieś takie wyżłobienia na dole, więc po prostu bardzo przyjemnie mi się ją trzyma, mimo tego, że rzeczywiście ona jest y, naprawdę twarda. Druga rzecz, która y, dotyczy całego tego wnętrza, to jest taka, że dla mnie ono jest trochę takie minimalistyczne, to znaczy są tutaj jakieś takie rzeczy jak to oświetlenie ambiente, czy ta pływająca konsola, które troszeczkę tak yy, zwracają swoją uwagę, czy nawet je, te dziwne kratki po boku, o których wam opowiadałem. Natomiast porównując tak do tego B Y D wspomnianego w tym odcinku, no to tam rzeczywiście jest taki, nie wiem, no po prostu przepych i, i to ma być takie widowiskowe. Tutaj dla mnie jest bardziej minimalistycznie i to mi się podoba. Tak jak design zewnętrzny tego samochodu nie jest minimalistyczny i jest bardzo ciekawy, to tutaj w środku jest spokojniej. Jeżeli chodzi o ten system multimedialny, no to powiem wam, <laughs> że nie wiem, co powiedzieć nawet, bo tak, on jest cały w języku angielskim, nie ma y, tłumaczenia na polski, no i to nie jest jakiś problem dla mnie, ale na pewno dla niektórych osób jest to y, problem. Dodatkowo, jeżeli chodzi o jego szatę graficzną, to on również przypomina mi y, bardzo B Y D. Nie wiem, czy ty zwróciłeś na to uwagę, ale serio te wszystkie ikony, te wszystkie kolory, to dla mnie to wygląda, jakby oni korzystali z jednej firmy, która to programuje. Ale w tym samochodzie nie mamy także Apple CarPlay ani Android Auto, więc to jest bardzo duży minus w praktycznie wszystkich nowoczesnych samochodach, to znaczy, że współcześnie dostępnych, takie opcje są i one jednak bardzo, bardzo ułatwiają korzystanie z samochodu. Tutaj tego nie ma. Jest co prawda opcja, żeby pobrać sobie chińską aplikację i wtedy za Pomocą właśnie tej aplikacji można zrobić taki screen mirroring na tym wyświetlaczu. Natomiast po pierwsze, jest to chińska aplikacja, więc jeżeli ją pobieracie, to na własną odpowiedzialność. Po drugie, no, no mi się po prostu nie chciało tego robić, żeby to sprawdzać, no nie? Nie ma dla mnie Android Auto, no to po prostu nie ma. Czy nie ma tego Apple CarPlay, to korzystam z tego, co tutaj jest. Tyle. Ja z tym nie mam dużego problemu, ale to jest rzecz, o której na pewno warto wspomnieć. Także cały ten system inforozrywki jest troszeczkę skomplikowany, to znaczy nie ma jakoś bardzo wielu funkcji, nie można się w nim raczej łatwo zgubić, natomiast przez to, że to wszystko jest po angielsku i przez to, że nie ma tego Apple CarPlay, no to rzeczywiście trzeba się po prostu tego dobrze wyuczyć i to nie jest jakieś mega intuicyjne, ale na pewno dla posiadacza tego samochodu będzie to do zrobienia. Jak już jesteśmy właśnie przy tym systemie, to tutaj można sobie zmieniać tryby jazdy i mamy dostępne cztery, ponieważ jest to komfort, eco, sport i smart. E, także e, zmieniamy to sobie oczywiście właśnie za pomocą tego wyświetlacza, ale można to robić także za pomocą tej dźwigni do zmiany biegów, ponieważ kiedy ona jest na D i ja ją sobie przesunę w dół, to wtedy się zmienia na tryb jazdy, który był wcześniej używany. I to jest dosyć dziwne. To znaczy są cztery ogólnie dostępne, ale jeżeli ja na przykład teraz jestem w sporcie i wrzucę sobie na eko, to teraz jak przesunę tą dźwignię w dół, to mam sport. Ale teraz jak przesunę ją jeszcze raz w dół, to mam eko i mogę jakby zmieniać się tylko między tymi dwoma. Jeżeli chcę się zmieniać między sportem a komfortem, to muszę sobie wbić tak manualnie komfort, teraz daję w dół i mam sport. O co chodzi? Nie wiem, o co chodzi, ale jakoś to działa. Przy okazji, jak już o tym mówię, to fajnie, bardzo doceniam to, że jest tutaj zwykła dźwignia zmiany biegów. Chodzi mi o to, że w europejskich samochodach jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że są jakieś dzyndzle, jakieś farfocle do zmiany biegów i to mi się nie podoba. Tutaj normalnie coś, za co można złapać, wygodnie jakby dłoń na tym leży, osiada, do tego z podłokietnikiem to bardzo dobrze współgra, bo wiecie, łokieć sobie leży, idealnie dłoń się układa, więc to naprawdę doceniam. A o działaniu samej skrzyni biegów więcej będzie Wam opowiadał Grzesiek. Widoczność w tym samochodzie jest bardzo dobra. Ja zwróciłem na to uwagę i według mnie ona jest bardzo fajna. Przede wszystkim widoczność wstecz jest naprawdę dobra ze względu na to, że lusterka boczne są bardzo duże, więc dużo w nich widać, ale także szyba tylna jest dosyć spora i przynajmniej ja mam taką pozycję za kierownicą, że w tym lusterku wstecznym idealnie widzę całą szybę i to, co jest warte wspomnienia, to że zagłówki nie zasłaniają tej szyby. One są zintegrowane, więc nie można ich w żaden sposób schować ani wysunąć bardziej. Troszeczkę ograniczają widoczność, ale tak bardzo po bokach to jest, że w zasadzie w niczym to nie przeszkadza. Natomiast jeżeli chodzi o widoczność w przód, to podszybie jest bardzo krótkie. To znaczy my siedzimy dosyć blisko tej szyby, dzięki czemu bardzo duże jest pole widzenia właśnie przez nią. Słupki A moim zdaniem są dosyć cienkie, lusterka, tak jak powiedziałem, są duże, więc to się troszeczkę równoważy, że lusterko zasłania dużo, słupek zasłania mało, ale siedzimy blisko szyby i widoczność oceniam na duży plus. Jeżeli chodzi o spalanie tego samochodu, to według producenta powinno być to siedem litrów z hakiem. Natomiast jeżeli chodzi o nasze pomiary, jest troszeczkę inaczej. Przy czym należy wspomnieć, że jest zima oraz że to jest samochód testowy, także sami wiecie, jak takie samochody się traktuje. Żeby nie być gołosłownym, powiem Wam tak, my od zatankowania zrobiliśmy sto kilometrów, niskie sto coś, i nasza średnia to jest dziesięć litrów. Także jeżeli właśnie chodzi o to, że ten samochód nie był jakoś mega delikatnie traktowany oraz że jest zima, myślę, że jest to w miarę akceptowalny e, wynik. Natomiast jeżeli chodzi o cały przebieg tego samochodu, no to tutaj, słuchajcie, przebieg to jest dwa tysiące siedemset kilometrów i tutaj średnia to jest dwanaście litrów, więc my i tak zaniżamy średnią. To jeszcze dwie rzeczy. Pierwsza to jest układ kierowniczy, który jest naprawdę w porządku. Jeżeli chodzi o auto miejskie, rzecz jasna, jeżeli chodzi o takiego suwa, to naprawdę jest w porządku, bo układ kierowniczy jest dosyć zrelaksowany, ale ja bym nie powiedział o nim, że jest nieprecyzyjny. Jeździłem nim po ślimakach, sprawdzałem, jak on się zachowuje pod takim cięższym obciążeniem i naprawdę ja nie jestem zawiedziony. Jedyne, na co zwróciłem uwagę, to że kierownica blisko pozycji zero stopni, ona ma taki bardzo delikatny luz. To znaczy, że właśnie w tej pozycji zero ja sobie mogę tak delikatnie tą kierownicą poruszać no i nic się nie dzieje, więc, więc tylko w tej pozycji występuje taki delikatny luz. Nie wiem, czy to jest kwestia tego konkretnego egzemplarza, to jest coś, co wpadło mi w oczy, czy też w ręce. Jeżeli chodzi o całą resztę zakresu kierownicy, to naprawdę jest bardzo w porządku i mi się tym autem pod tym względem jeździ bardzo przyjemnie. Zawieszenie w tym samochodzie, bardzo ważna rzecz, bo oczywiście mamy suwa. No i powiem Wam, że jest naprawdę bardzo miękko, jest naprawdę bardzo przyjemnie. To zawieszenie mi się strasznie podoba, ponieważ w B Y D Seal, który według mnie jest jakimś konkurentem tego samochodu, jeżeli chodzi o pochodzenie, no to jest jasna sprawa, że to są konkurenci. Natomiast jeżeli chodzi o pozycjonowanie tego samochodu, wydaje mi się, że można te samochody ze, ze sobą zestawić. I tak, tam zawieszenie było bardzo, bardzo miękkie, ale ono było takie pływające, to znaczy, że cały ten samochód chodził lewo-prawo. Tutaj tego nie ma. Tutaj na nierównościach odczucie jest takie, jakby buda stała w tym samym miejscu, natomiast to amortyzator chodził góra-dół i to zarówno takie odczucie miałem na spowalniaczach oraz na nierównościach. Więc pod tym względem ja się zaskoczyłem bardzo, bo tu jest naprawdę miękkie zawieszenie, bez żadnego dobijania, ale właśnie ono tak nie pływa. Ono po prostu jest tak bardzo delikatne, pod tym względem, że te nierówności są w jakiś sposób tak wygłuszane przez to zawieszenie. Warto zaznaczyć, że tutaj mamy bardzo wysoką oponę, to znaczy no po prostu jest mega balon i tej gumy jest tutaj z pół metra, oczywiście żartuję, ale i zastanawiałem się, czy to nie jest tego kwestia, że to jest po prostu taki profil opony. Natomiast nie tak dawno jeździłem Volkswagenem Amarokiem, który miał totalnie terenową oponę i tam tej gumy było jeszcze więcej, natomiast zawieszenie jego ogólnie było bardzo sztywne i bardzo twarde i jakby to jest osobna historia, że tamten samochód zaskoczył. Natomiast chodzi mi o to, że tam była właśnie taka bardzo wysoka opona i mimo to zawieszenie było twarde. Tutaj również jest wysoka, a zawieszenie jest naprawdę mięciutkie i bardzo przyjemnie się jeździ po nierównościach, bo tak jak powiedziałem i jakby na to zwracam uwagę, że to zawieszenie nie powoduje, że cała karoseria lata na boki, a po prostu sobie ładnie przejeżdża przez wszystkie nierówności.
Słuchajcie, byliśmy na... Coś tu pyka. Nie wiem dlaczego, co ja zrobiłem?
On tak ma, że jak stoi, to są chyba czujniki parkowania.
Mhm.
One się włączają na parkingu podziemnym, cały czas to miałem.
Dobra, niech ta Skoda jedzie i za- zacznijmy żyć bez tego. O, działa. Słuchajcie, byliśmy na stacji benzynowej na chwilę i widzieliśmy chiński samochód. Tych, to warte zaznaczenia, bo tych chińskich samochodów na polskich drogach robi się naprawdę sporo. Ja tej marki, którą widzieliśmy, nie znam. Pisało coś tam prawie Iveco i tak dalej, ale Iveco to są ciężarówki, więc to pewnie nie jest to, więc chińskie marki, słuchajcie, musicie pracować nad wizerunkiem i rozpoznawalnością brandu. Wizerunkiem i rozpoznawalnością brandu, tak? Ja do Was przychodzę z wrażeniami z jazdy. Jak się jedzie? Jedzie się, słuchajcie, bardzo fajnie. Ten silnik jest elastyczny. Nie jest to jakieś super przyspieszenie, ale do takiego suwa jest wystarczające. Jeżeli chodzi o skrzynię biegów, to ona też naprawdę bardzo fajnie działa. Układ kierowniczy super. No to jest właściwie taki idealny, idealny S U V do miasta. Tutaj mu niczego nie brakuje i jeżeli chodzi o cenę samochodu, tutaj stosunek jakości do ceny jest super, bo mamy sto trzydzieści tysięcy za taki samochód z takim wyposażeniem, to jest naprawdę spoko. Jeżeli chodzi o konkurencję, można było mówić o B Y D, innych markach i tak dalej, tylko B Y D jest ciągle, wydaje mi się, trochę droższe dla mnie, ze względu na moje doświadczenie zawodowe. Mogę Wam powiedzieć, że ten samochód jest konkurencją dla Dacii. Dla Dacii Dustera, bo nowy Duster z takim wyposażeniem, z, przynajmniej jeżeli chodzi o cenę konkurencją, z takim wyposażeniem, nie wiem, czy tam można mieć takie wyposażenie, ale mówię o automacie i tak dalej. Duster w automacie z silnikiem jeden trzy to będzie podobna kwota, więc dla mnie to jest konkurencja trochę dla Dacii, ale lepiej wyposażona i lepiej chyba jednak wykonana. Więc myślę, że tutaj jeżeli chodzi o tę rumuńską odnogę, rumuńskie Maybachy spod szyldu Renault, No to słuchajcie, macie się z czego bać, bo te Chiny wchodzą mocno, widać coraz więcej tych samochodów i w podobnej cenie oferują więcej. Słuchajcie, jeżeli chodzi jeszcze o konkurencję, no bo ten samochód zjadę tutaj panom, bo my sobie nagrywamy, więc jedziemy wolniej. Jeżeli chodzi o ten samochód, no to on tak naprawdę może być konkurencją, tak jak Maciek na początku filmu powiedział, dla Volkswagena, czyli mamy tutaj Tiguana, może być konkurencją dla RAV cztery. Te samochody są dużo droższe i to już w standardzie. Tutaj za fajną wersję wyposażenia płacimy tyle, co za tak naprawdę co w Volkswagenie i w Toyocie, to nic nie możemy mieć podobnych wymiarów w tej cenie, więc to, to jest naprawdę super. Co jeszcze warte podkreślenia, skrzynia, ona fajnie pracuje i ona jest dwusprzęgłowa i siedmiostopniowa i ten samochód, kiedy może, to wbija nam ten siódmy bieg, to teoretycznie, no teraz jedziemy osiemdziesiąt na godzinę i mamy szósty bieg. O, jedziemy osiemdziesiąt cztery i mamy siódmy, tysiąc pięćset obrotów. To nam powinno znacznie obniżyć spalanie, ale ja uważam, że to spalanie jest trochę ciut przywysokie, tak litr dwa, bo jeżeli to jest dycha, ja nie wiem jak ty, Maciek, jeździłeś, to też jest do weryfikacji, ale no...
Normalnie. Normalnie jeździłem.
Ale dycha to jest trochę dużo, nie? No ale jest jak jest. Kolejna rzecz, jeżeli chodzi o system multimedialny, to można, Maciek powiedział, zgadzam się z tym, że można go jak najbardziej do B Y D porównać, to jest bardzo podobne, nie wiem, czy to nie są ci sami dostawcy. Dla mnie jednak ten system multimedialny jest fajniejszy niż w B Y D i nawet ten ekran, który jest przed kierowcą, ten tutaj bezpośrednio, też jest przyjemniejszy. Trzeba sobie tak specyficznie ustawić kierownicę trochę wysoko, żeby wszystko na nim idealnie widzieć, ale jest, nie jest źle. To już jest bliżej tych europejskich samochodów, więc to naprawdę na plus. Fotele, jeżeli chodzi tutaj o widoczność generalnie, to jest ok. Jeżeli chodzi o fotele, to one też są super. Cała pozycja za kierownicą jest ok. Tutaj się naprawdę nie ma czego wstydzić. To nie odstaje od europejskich samochodów. To, co też jest ciekawe, co jest problemem w chińskich samochodach innej marki, już nie będę mówił której, żeby nikt się na nas nie pogniewał, to, że ta wentylacja działała, klimatyzacja jakoś tak, że szyby były zaparowane. Tutaj te szyby zaparowane nie są i to jest naprawdę, naprawdę na duży plus. Jeżeli chodzi o wrażenia z jazdy, jeżeli chodzi o sam silnik, prowadzenie i tak dalej, to dla mnie to jest pozytywne zaskoczenie, na duży plus. Ja będę się upierał przy tym, że bezpośrednią konkurencją dla tego samochodu jest Dacia i on jest dużo fajniejszy w odbiorze niż Duster. Więc z mojej strony duża okejka dla tego modelu, dla tej marki. W tym modelu jest, słuchajcie, dach panoramiczny, który jest również szyberdachem, więc możecie go sobie latem, jadąc na Mazury, otworzyć. Jest to też również w pełni w prądzie. W pełni w prądzie, mam to na myśli, że nie trzeba się szarpać z jakąś rumuńską roletą właśnie jak w Dacii.
Bo tam takiej elektryki nie ma. W ogóle musimy sobie Dacię wziąć na tekst, test, bo to jest dość ciekawa marka, słuchajcie. Ja bardzo lubię Dacię. Ten przycisk jest w prądzie, więc roletka jest w prądzie, jak w, sama nazwa wskazuje. Słuchajcie, zaczynam podejrzewać siebie o to, że jestem ułomny, ale w tym samochodzie jest taki gadżet. Zatrzymanie wycieraczek po środku szyby. Weź, Maciek, pokaż to proszę. Można sobie, słuchajcie, jednym przyciskiem myszki, że tak powiem, jak kiedyś taka mis mówiła, zmienić wszystko. I one stają dęba. Kończymy kolejną chińską przygodę z marką Beijing. Pierwszy raz u nas na kanale. Co ja wam mogę powiedzieć? Ja ten samochód naprawdę polecam, bo jeżeli chodzi o konkurencję i o to, co on dostarcza, to jest naprawdę sztos, bo w tej cenie około stu trzydziestu tysięcy tak wyposażony samochód będzie wam naprawdę bardzo ciężko na rynku znaleźć, więc jeżeli nie jeździliście chińskim samochodem, chcielibyście przetestować, sprawdzić, to wpadajcie do promenady. Tam jest, że tak powiem, corner tej marki i możecie sobie ten samochód i inne modele przetestować. Ja polecam, bo nawet jeżeli rozważacie jakiś europejski samochód, to warto wyrobić sobie zdanie i przetestować, więc jeżeli o mnie chodzi, to dla tego modelu naprawdę duża okejka, polecenie, jedźcie i przetestujcie. Do zobaczenia za tydzień i pamiętajcie o subach i łapkach w górę. Dziękuję.